Angielski dla zabieganych. Ucz się w swoim tempie. Zaczynamy. Daily routine. Codzienne obowiązki. W tej lekcji nauczysz się, jak mówić o codziennych obowiązkach i przyzwyczajeniach w języku angielskim. Dowiesz się, jak opisywać swój dzień, organizować plan zajęć oraz omawiać obowiązki domowe i zawodowe. Te zwroty pomogą Ci lepiej komunikować się w rozmowach o codziennym życiu. Aby łatwiej przyswoić sobie nowe wyrażenia, najpierw posłuchaj tłumaczenia, następnie powtarzaj zwroty przydatne w codziennych sytuacjach. Schedule. Plan dnia. Schedule. I always check my schedule before starting work. Zawsze sprawdzam swój plan dnia przed rozpoczęciem pracy. Alarm clock. Budzik. Alarm clock. My alarm clock rings at 6:30 every morning. Mój budzik dzwoni codziennie o 6:30. Household chores. Obowiązki domowe. Household chores. Doing household chores takes a lot of time. Wykonywanie obowiązków domowych zajmuje dużo czasu. Breakfast. Śniadanie. Breakfast. I never skip breakfast because it gives me energy. Nigdy nie pomijam śniadania, ponieważ daje mi energię. Commute. Dojazd do pracy lub szkoły. Commute. My daily commute takes about 40 minutes. Mój codzienny dojazd zajmuje około 40 minut. Break time. Przerwa. Break time. I usually have my break time at noon. Zazwyczaj mam przerwę w południe. Bedtime. Pora snu. Bedtime. My bedtime is around 11 p.m. Chodzę spać około 23.